Dzień dobry, jesteśmy w Changu,
Z Changiem.
na Koh Changu i zapraszamy na pierwszy odcinek.
Zostajemy na tej wyspie 20 dni z piwem, tak, będę siedziała z piwem. Specjalnie tutaj wybraliśmy się i się ubraliśmy. Jest spiekota, jest mi tak gorąco, że pot mi spływa, wiecie gdzie? <laughs> W każdym razie zostajemy tutaj 20 dni, w sumie 19. Mamy skuter na cały nasz pobyt, więc planujemy objechać wzdłuż i wszerz tą wyspę.
Także dzięki nam poznacie tą wyspę dogłębnie.
Cennik postoju, bo płaci się tylko za parking i za toaletę. Toaleta 5 batów, ale jest fajna miejscówka w sumie na kawę. Las mangrowy? Nie wiem, czy w ogóle takie słowo jest po polsku. W każdym razie to jest las namorzynowy, jak dla mnie. I wstęp, znaczy wstęp jest za free, za parking należy zapłacić 10 batów i w sumie to tyle. I zaczynamy spacer kładką.
Takie se tam. Takie se. Powiem wam. Szału nie ma. Na końcu kładki jest morze. I już nie można dalej pójść. I tyle. I trzeba się wracać. A myślałem, że już wejdziemy, przejdziemy dookoła. Trudno. Przyjechaliśmy na punkt widokowy, nazwa na dole. I są małpki. I oczywiście co? Agatka siedzi już i nie rusza dupci swojej. A tu jest taki ładny widok. Zaraz, zaraz wam pokażę, co my tu mamy. Tylko muszę tam wejść. Ta siadła i siedzi. Fruzia. Fruzia Zuzia.
Tak to wygląda. A teraz jeszcze małpiszony. Dwie tylko tu łażą, tam gdzieś głębiej w lesie więcej.
Long Beach na wschodniej części plaży. Jezus, wyspy oczywiście, a nie plaży. Jedna z ładniejszych tutaj. I zaraz ją Wam pokażemy. Te palemki fajnie wyglądają. Tak rajsko.
Holbus. Holbus mi się przypomniał.
Czyli gorąco, ale tam daleko są ludki i nie są cali zanurzeni, więc trzeba daleko iść, żeby się zanurzyć. Woda jest genialna, jest tak ciepła, znaczy genialna. Przypomina mi się właśnie Holbox, tak jak Pawciu wspomniał, z tego względu, że tam, żeby się ochłodzić, to trzeba było wejść do wody i wstawać, żeby wiatr nas owiał, no i schłodził. I to była jedyna opcja. I wydaje mi się, że to jest <laughs> ten sam case. I w sumie też jest bardzo płytko, więc no 1 do 1. A co do... O, jakiś chłodny nurt tutaj jest. A co do samej plaży, to jest dosyć wąska. Jest bardzo mało osób, więc to jest ogromny plus i nie jest turystyczna, no bo ta część wyspy w ogóle nie jest turystyczna. Jest trochę śmieci niestety, ale tego chyba się już nie da ominąć. Jednak zmieniam zdanie. Jest syf i to bardzo duży. Uciekamy stąd.
Ogólnie to dowiedzieliśmy się ostatnio, że trzeba jeździć w kaskach, przynajmniej w tej części bardziej takiej, jakiej? Bardziej ruchliwej, bliżej północy, dlatego że potrafi sobie policja stanąć na odcinku i łapać ludzi, którzy bez kasku jeżdżą. Podobno jest mandat 1000 batów za osobę.
I nie, że odkryliśmy, że trzeba jeździć w kaskach, bo trzeba jeździć w kaskach dla bezpieczeństwa, tylko my tutaj w okolicy, jak jedziemy powiedzmy, nie wiem, te 200, no może nie 200, ale 500 metrów na plażę, no to nie zakładamy tych kasków. Wiem, możecie nas oceniać, nie powinniśmy tak robić, ale to na własne ryzyko i głupotę.
I te dźwięki są niesamowite, ptasiorów. Jest godzina prawie 8. One sobie tu śpiewają, aby tylko jasno się zrobi. Siedzą wysoko na drzewach. Mamy trochę pochmurno, ale to tak codziennie w sumie jest też. I jak później jedziemy gdzieś tam o godzinie 9, 10, to już się rozpogadza i jest takie, o właśnie takie niebo. I ten widok jest niesamowity. Palemki, niebieskie niebo, genialnie. Lecim, ciotka?
To jest nasza druga wioska od naszego noclegu.
Zupełnie nie znamy nazw tych miejscowości.
A, nie, no my mieszkamy w Bang Bao.
Bang Bao. Nasza tak, nasza Bang Bao to jest... Nie wiem, co to.
Miasto. Znaczy miasto, no wieś, bo tutaj nie ma miast jako tako.
To jest najgorszy zakręt.
Tak, mój nieulubiony. <laughs>
Ale wcale się go tak trudno nie zbiera oczywiście.
I wjeżdżamy do jednego z większych miast, jak nie największego tutaj. Chyba największego. I tutaj najwięcej osób się zatrzymuje właśnie. I najwięcej się tutaj dzieje.
Znak uwaga słonie, ponieważ tutaj niestety tam widać, tak, męczą słonia.
Męczą słonie. Na Koh Changu Changi w niewoli.
Ale tak, i to jest bardzo smutne. I to jest w ogóle bardzo... To jest trudny temat i bardzo długi. W sumie mogę coś o tym powiedzieć. Ale to jest bardzo smutne, że na wyspie słoni, gdzie oni uważają, że to są święte zwierzęta, no trzymają je w niewoli i torturują, bo tak można to nazwać. To jest tajskie holowanie!
Przez kilka dni mieliśmy taką piękną pogodę, a jak postanowiliśmy nagrać vloga, to mamy pochmurno i w nocy padało.
Jesteśmy na White Sand Beach. No tutaj jakiś syf jest, bo to pierwsze, co teraz zauważyłam. O, słońce wyszło, to trochę inaczej to wygląda. O wiele lepiej. Byliśmy tutaj już jeden raz i ta plaża jest naprawdę bardzo fajna. Są spore fale, jak widać, ale teraz jest przypływ i tej plaży no praktycznie nie ma. A my będąc tutaj raz po południu, to trzeba było iść i iść, żeby się zanurzyć. A teraz to chwila, moment. Tylko te fale są takie duże.
Zatrzymaliśmy się na punkcie widokowym, bo trzeba wiadomka polatać dronem. Agata lata, a widok mamy taki i taki jak z drona. Ale to jest jakiś resort, czy co to jest?
Nie wiem. To jest jakaś prywatna posesja, a khmerskim.
Posesja, ale w stylu...
Ale wygląda genialnie. I co? Drzewo?
To jest... Nie, to jest beton. Myślałem, że to jest jakieś drewno wrośnięte, ale to jest tylko wyrzeźbione. Ale spoko.
A!
Pokaźnych rozmiarów. Tak, to jest Chang Thai Residence. Dojechaliśmy do końca drogi, to znaczy tam jeszcze kawałek jest, ale jest szutr, więc nie będziemy jechać. Fajna chatka. I w sumie spoko widoki. I to by było na tyle. No i są gdzieś słonie tutaj, bo są odchody i czuć je.
Odchody.
Ale nie widzieliśmy ani jednego, więc możliwe, że tam dalej trzeba by było podejść i byśmy je spotkali. Są słonie gdzie? Jest słonik! Słonik, ale oczywiście łańcuch. A tam między drzewami widać, jak facet jedzie. Jakiś taj w sensie. Jedzie na słoniu, więc oczywiście męczarnia dla nich. Jak mi ciebie szkoda, jesteś takim pięknym zwierzęciem. Standardowo słonie, Budda. A, bo nie powiedziałam, <laughs> gdzie jesteśmy. Znaleźliśmy jakąś świątynię. I spadł mi entuzjazm do zwiedzania, bo widok tych słoni naprawdę mnie przytłacza i rozwala mnie to, jak oni tak traktują dla nich święte zwierzę, no. Bo nie wiem, czy wiecie, ale żeby móc jeździć na słoniu i w ogóle go wykorzystywać tak w roli i tak dalej, no to jak jest słoń mały, trzeba złamać jego duszę. I oni wtedy zamykają takie małe słoniątko w klatce, przywiązują nogi, trąbę czasami, biją, torturują, przypalają, rażą prądem. No straszne rzeczy potrafią robić ludzie. I po tym wszystkim, dopóki słoniątko się broni, no to oni torturują to zwierzę biedne. Po czym przychodzi człowiek, którego jeszcze słoń nie widział i je ratuje. Ale to dopiero w momencie, kiedy słoń się poddaje, już nie walczy. No i wtedy uwalnia, daje jeść, traktuje dobrze. No i słoń ufa. A później dalej jest torturowany, bo wbijają haki za uszy w takie delikatne partie ciała. No i dalej torturują, a ludzie później jeżdżą na nich.
Straszne. Zjechaliśmy gdzieś na plażę. Paweł znalazł drogę. Nie nagrałam, bo się bałam. Znaczy nie, że nagrywać. Bałam się tego zjazdu, bo droga jest straszna i ja nie wiem, jak my będziemy pod górę wjeżdżać. A boję się, że będę musiała iść z buta, a to jest w dżungli i zaraz małpy mogą się zjawić. Więc no ogólnie wymyślił za je fajnie. Ach. Ja muszę to wszystko planować, bo to inaczej nie wyjdzie. To nie ma inaczej sensu. Co tu dużo powiedzieć? No śmieci. Po całej długości. Ale kolor wody bardzo ładny. I z powrotem jesteśmy na White Sand Beach. Woda się trochę cofa, więc znaleźliśmy miejsce do rozłożenia się. Wolę z tej strony nagrywać niż z tej, bo te chmury nie zachęcają. Te są ładne. Paweł już w wodzie, bo jak on widzi wodzie, to już się telepie. A ja to tak mogę, ale nie muszę wchodzić. No w każdym razie zaraz też startuję, no bo trzeba skorzystać, jak się jest na plaży. I ten resort było widać z góry. Tam jest basen. Oferują także tutaj, nie tutaj, tylko kawałeczek tutaj dalej, masaże w dobrej cenie 300 batów za masaż tajski, więc jak najbardziej polecam. Znaczy za tą cenę, bo miejsca nie mogę ocenić, bo nie korzystaliśmy.
Jest taki parnik, że po jedzonku musieliśmy pojechać na kolejną plażę, no bo co innego robić w taką pogodę. Nazwa plaży na dole. Pyśka popija kawę. Wypijemy kawę i idziemy do wody.
Jedzenia nie nagraliśmy, bo jedliśmy tradycyjną tutaj tajską zupę. Ona jest prawie że wszędzie. Za 50 batów. Jest pyszna. Taki nasz rosołek. I to, co chciałam pokazać, to jest kawa z 7-Eleven i oni zawsze ją dają w plastikowym kubku, a tutaj widzicie to. Go Green. I to jest no, papierowy kubek. Jestem po prostu pod wrażeniem, że coś zmieniają powoli, bo rurka jest plastikowa i wieczko też plastikowe, ale małymi krokami, no powiem Wam, jestem pod wrażeniem.
Masakra, ta woda jest, no,
Cieplutka.
genialna.
Ale co ciekawe, jak się staje albo się idzie, to w niektórych momentach, a na przykład teraz, jest taki zimny prąd i on jest naprawdę chłodny. Albo jak się płynie, to chwilami jest bardzo ciepły ten prąd. Śmieszne uczucie.
Mniejsza o większość. Teraz wychodziłem, żeby pójść po kamerę. I tutaj jest troszkę chłodniej, wiadomo, głębiej to troszkę chłodniej. Ale tam przy brzegu to normalnie jak się idzie, no ta woda jest genialna. No normalnie jak w wannie, no. Co wam będę mówił? No jak w wannie.
Tylko że bez soli, <laughs> znaczy z solą.
Jak dzisiaj wyjeżdżaliśmy, to było strasznie pochmurno. I tak myśleliśmy, że już będzie deszczowo, zresztą widzieliście wcześniej. A tu taka niespodzianka i teraz mamy wszędzie słońce. A my najczęściej przyjeżdżamy na plażę nazwa na dole, bo mamy blisko i jest spokojnie. I praktycznie przyjeżdżamy tu codziennie, bo nam się podoba, właśnie z tych dwóch powodów. Mam nadzieję, że kiedyś ludzie zrozumieją, że nie wolno śmiecić i nie będą gdziekolwiek wyrzucać plastiku. Właśnie przed chwilą szedł gościu, nie wiem czy tutaj tubylec, czy jakiś przyjezdny, szedł brzegiem właśnie morza i wyciągał plastik i wyrzucał po prostu ten plastik, niektóry tam zbierał i odrzucał dalej, żeby woda z powrotem tego nie wciągnęła. Także chciałbym, żeby to tak się stało w końcu kiedyś może i ludzie zrozumieją, że robimy ogromny syf na tym świecie, który jest tak naprawdę piękny.
Firmy, które produkują plastik, no to są tak ogromne koncerny, że nie pozwolą sobie na to, żeby nagle ich biznes upadł, więc to jest niemożliwe, żeby plastik nagle znikł z tego świata. To jest moje zdanie. Oprócz tego, nawet jeżeli bardzo byśmy chcieli unikać plastiku, to jest to praktycznie wykonalne. Wszystko jest w plastiku. Czy to jakieś siateczki, czy to jakieś opakowania. No sami wiecie, wszystko jest związane z plastikiem. Dlatego śmiałam się w sumie przez płacz, albo raczej to był taki uśmiech, że no, <laughs> jesteś naiwny, bo też bym oczywiście tego bardzo, bardzo chciała. Ale no nie ma co się oszukiwać, to jest Niemożliwe. A to jest plaża, na której najczęściej jesteśmy na zachodzie słońca, ale tylko dlatego, żeby podziwiać, bo fajnie zachodzi tam za tymi palemkami. Bo na wieczór jest odpływ i ta plaża nie wygląda. Teraz jest jeszcze przypływ, więc jest więcej wody niż plaży, a później już jest trochę inaczej, na odwrót. I z tego miejsca rozczochrana żegnam się z Wami. Wyszedł odcinek trochę smutny moim zdaniem, bo była mowa o słoniach, o plastiku, ale jeżeli uświadomiliśmy ze słoniami albo z plastikiem chociaż jedną osobę, to uważam, że warto. A tak poza tym to do następnego. Buziaki, przesyłamy Wam dużo słońca, ciepełka i miłości.